Siemano, z tej strony SeYo i długo czekałem na ten moment, ponieważ zdjęli mi ograniczenia na kanale i mogę robić streamy. Wiem, że przez tę całą sytuację zasięgi są marne, więc proszę was o zostawienie łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem, bo trochę brakuje do stu tysięcy. Już niedługo na kanale będzie nowy odświeżony format, więc potrzebuję waszego wsparcia i z góry wszystkim bardzo dziękuję. Dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Fortnite na urządzenia z Androidem, ponieważ są nierygorystyczne wymagania sprzętowe i większość nowszych telefonów jest kompatybilna z Fortnite'em. Mi działa bez problemu, ale zaraz wam pokażę inne sposoby na zainstalowanie gry. Mam telefon z dwa tysiące siedemnastego roku, cztery giga RAM, Android wersja dziewięć, jest to L G V trzydzieści i niedługo będzie więcej coś o tym telefonie, bo jest godny uwagi i jest idealny dla mobilnego youtubera. I będzie więcej odcinków z serii Zostań youtuberem na telefonie. Jeśli wam nie działa, to możecie pobrać aplikację z opisu. Jest to Apk Fix. Po wejściu na stronę pobieramy aplikację A P K. Następnie to instalujemy. Niestety nie możemy grać w trybie Battle Royale z innymi graczami, ponieważ jest to zablokowane. Jak już kiedyś mówiłem, telefony, które nie utrzymują gry, będą lagować i niszczyć rozgrywkę innym graczom. Ale jeśli macie jeden z nowszych telefonów cztery giga RAM, to raczej wam gra zadziała. W tej apce mamy dostęp do trybu kreatywnego, skinów, sklepów i tak dalej. Jeśli chodzi o aktualizację Fortnite'a, to każdą aktualizację będziemy musieli pobrać ręcznie. Jest też dużo zmodowanych aplikacji, które działają w podobny sposób, ale wymagany jest root w telefonie i niektóre aplikacje zawierają wirusy, więc aplikacja Apk Fix jest legit. I możecie spokojnie to pobrać. Jeśli twój telefon nie jest kompatybilny, to możesz pobrać inne zamienniki, które umieszczę w opisie. Mogę zrobić film na temat tanich telefonów, które będą kompatybilne z Fortnite'em i przy tym rozgrywka na telefonie będzie przyjemna. Jeśli chodzi o Fortnite Lite, to nic nie wiadomo, bo twórca gry nic nie wstawia i nie odpisuje na wiadomości. Więc projekt został zawieszony, z niewiadomych przyczyn. I czekajcie, ponieważ nagram sporo fajnych filmów i niedługo ruszy nowy odświeżony format na moim kanale. No i trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.